Program zawiera treści merytoryczne skupiające się na broni palnej i strzelectwie sportowym. Nie będzie tutaj wybuchów oraz strzelania do kłódek. Wypowiedzi prowadzącego mogą być wielokrotnie złożone, a sam materiał może trwać dłużej niż jedną minutę. Jeżeli z powyższych powodów nie jesteś w stanie obejrzeć tego materiału lub jego treść może cię przerastać, zawsze możesz wyłączyć ten film, ale jestem przekonany, że będziesz żałować.
Cześć, witajcie na kanale Shot Off. Dzisiaj goszczę Was na strzelnicy F M J w Kobyłce. Jak widzicie, mam tutaj ze sobą dwie rzeczy. Pierwsza to jest karabinek z wytwórni bro-, broni w Rogowie Jacek Popiński. To już pewnie znacie, kojarzycie. Też chwaliłem się na tym kanale, że ten karabinek będzie w moich rękach, ale tutaj mam również pewne akcesorium, które nazywa się trzy M A zero, czyli mówiąc fonetycznie trzyma zero. I w dzisiejszym filmie sprawdzimy, czy trzyma zero faktycznie trzyma zero. A jeszcze na sam koniec opowiem Wam o pierwszym A R piętnaście właśnie z wytwórni broni Rogów, dlatego warto zostać do końca, ale na początek czołówka. Jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka, subskrypcję i te wszystkie rzeczy, które po prostu pomagają rozwijać się temu kanałowi. Za Waszą wcześniejszą aktywność serdecznie dziękuję, bo ostatni film polubiło tyle osób, a to oczywiście wpływa na zasięgi i też YouTube troszeczkę mi to odblokował, więc pewnie trafiam do szerszej grupy osób, z czego jestem zadowolony. Natomiast wracając do tematu odcinka. Czym jest to akcesorium? Jak można zobaczyć po rysunku i opisie, jest to montaż boczny, który pasuje do większości karabinków A K, A K M, na którym możemy zamontować optykę. I dzisiaj tą optykę zamontujemy, wyzerujemy, następnie zdejmiemy ten montaż i zobaczymy, co będzie na tarczy. Według zapewnień producenta ten montaż po zdjęciu ma dalej trzymać zero. Zajrzyjmy, co jest w środku. E, oczywiście mamy instrukcję, opis produktu. Aż sobie zobaczę, co tutaj jest ciekawego napisane. Instrukcja jest w języku angielskim i w języku polskim. Śruba dociskowa, docisk, ząb, dźwignia dociskowa. Producent oczywiście wytwórnia broni Rogów, kolor czarny, powłoka oksyda. I teraz uwaga, Ten element jest zrobiony ze stali. Ze stali hartowanej, co sprawia, że mimo ten mm, design jest bardzo taki delikatny, no to ta szyna ma trzymać zero. Zatem tak wygląda to akcesorium. Tu mamy dźwignię dociskową, e, tu jest blokada tej dźwigni, taki ząb, który po prostu sprawia, że nie powinno nam się otworzyć podczas używania. Dobra, to idę po karabinek i to montujemy. Dobra, jest ze mną mój mini jack, mamy montaż i lecimy od prawej do lewej. Dobra, dalej nie mogę, e, ponieważ docisk jest zbyt ciasny, mimo poluźnienia. Żeby ten docisk trochę poluźnić, muszę nacisnąć ten oto element i śrubą dociskową odkręcać. Ok, odkręcamy. Dobra, teraz powinno być trochę więcej, trochę więcej miejsca. Od prawej do lewej. Dobra, dojechaliśmy. Blokujemy. No to teraz jest za luźno. Zatem musimy to dokręcić. Zobaczmy teraz. O, teraz już bardzo ciasno weszło. Szyna się trzyma i jest git. No dobra, chyba o to nam chodziło w tym wszystkim, co? No i git. Ładnie się trzyma. Możemy rozpocząć montaż optyki. Na tego mini jacka zamontujemy e, optykę od Vector Optics. Dobra, optyka zamontowana, idziemy na oś. No dobra, całość wygląda w taki oto sposób. Na takim króciaku tego typu luneta może nie wygląda wyględnie, masło maślane. E, natomiast pamiętajcie, że nawet takie krótkie karabinki są w stanie na te trzysta metrów spokojnie trafić w blachę i w takim wypadku taka biegóweczka nie będzie złym pomysłem. Poza tym Hubster, których tłumiki już widzieliście na tym kanale, robi właśnie dla mnie pod ten projekt już taki dedykowany do tego karabinka moderator dźwięku, więc przy troszeczkę dłuższej wizualnie lufie całość będzie się bardzo ładnie prezentować. Natomiast dzisiaj jesteśmy na dwudziestu pięciu metrach po to, żeby całkowicie odizolować jakiekolwiek błędy strzelca, czyli moje. Jesteśmy też na strzelnicy zamkniętej, żeby odizolować kwestię wiatru, bo ostatnio mocno wieje, więc w tym wypadku jest to jak najbardziej słuszny zamysł. Natomiast na samym karabinku, moi drodzy, zamontowałem Vector Optics Constantin jeden osiem, pierwszy plan. Bardzo ciekawa lunetka, tania i póki co testuję ją jakiś czas i świetnie się sprawdza, nie ukrywam. No dobra, zatem postrzelajmy, ustalmy przede wszystkim zero.
Dobrze, zatem dziesięć strzałów. Niech się dzieje. Zdjęcie tego montażu jest bardzo proste, przynajmniej tak brzmi to na wszelkich rysunkach, czyli cyk, cyk i mamy wszystko zdjęte. I pytanie może brzmieć, po co zdejmować optykę? W A R piętnaście, jeżeli chcę zrobić jakikolwiek serwis, to po prostu mogę po wypięciu dwóch pinów zdjąć komorę zamkową od komory spustowej i wtedy dokonać serwisu, czyszczenia, naprawy, nieważne. Natomiast w przypadku tego typu montaży, jeżeli ja mam go tutaj na karabinku zamontowanego cały czas, no to nie jestem w stanie zdjąć tej pokrywy. Nie jestem ekspertem od A K, e, natomiast wydaje mi się, że w takim wypadku tego typu rozwiązanie po prostu najzwyczajniej w świecie ma sens. Dobra, montujemy tarczę i strzelamy po raz kolejny dziesięć razy.
Powiem Wam szczerze, że bardzo inny spust. W sensie jest to bardzo lekki spust, natomiast nie potrafię go jeszcze chyba dobrze wyczuć. Eee, nie strzelam z tego typu spustów. No dobra, to spójrzmy na tarczę. Zróbmy zatem małe podsumowanie. Czy akcesorium w postaci szyny montażowej od wytwórni broni w Rogowie trzyma zero, jak nazwa wskazuje? Z moich krótkich testów wynika, że tak. Oczywiście ja sobie jeszcze poza kamerą testowałem to kilkukrotnie, tak żeby mieć pewność, czy to się sprawdza. I myślę, że tak. Myślę, że te zero jest zachowane jak najbardziej. Punkt celowania taki ogólny, jeżeli byśmy mieli podsumować wszystkie przestrzeliny i środek tych przestrzelin znajduje się w tym samym miejscu. Więc jak najbardziej ta szyna montażowa po prostu się sprawdzi, jeżeli mówimy o tym, że chcemy mieć coś, co pozwoli nam spokojnie, bezstresowo podejmować serwis naszego karabinka. Więc zdjęcie i zamontowanie ponownie tego akcesorium nie jest problematyczne. Na pewno plusem jest to, że ten system pasuje do wszystkich montaży bocznych, tych tak zwanych jaskółczych ogonów, więc nawet jeżeli nie mamy karabinka z wytwórni broni w Rogowie, możemy po prostu to akcesorium kupić do własnych zastosowań, do własnego karabinka, do własnych rozwiązań. I kiedyś, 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 jak jeszcze miałem jakieś zapędy, żeby mieć karabinek właśnie w stylu A K, bardzo mi tego brakowało. Jest wiele rozwiązań, natomiast często te rozwiązania były to formy pośrednie albo nie dające mi pewności co do ich jakości. To jest o tyle wygodne, że można bardzo szybko zdjąć, że można z powrotem zamontować, więc jeżeli miałbym wchodzić w tą platformę i miałbym korzystać z urządzeń optoelektronicznych, no to to jest najlepsze rozwiązanie. Szyna sama w sobie jest wystarczająco długa do większości montaży i do większości rozwiązań, więc wydaje mi się, że tutaj jakby każdy będzie usatysfakcjonowany. Na pewno dużym plusem jest również to, że ta szyna, mimo że jest stalowa, jest maksymalnie odchudzona i też daje to wytrzymałość z niską wagą.
Ta szyna jest również tak przygotowana, jakby w ramach tego odchudzenia, że spokojnie, nawet z tą szyną możemy korzystać ze standardowych urządzeń do celowania, ponieważ ona ma w tym miejscu odpowiednie wycięcie, które nie przeszkadza, jeżeli mamy w planach używanie tych standardowych przyrządów. Pytanie tak naprawdę do Was, bo ja wielokrotnie mówię, nie jestem ekspertem z dziedziny platform A K A K M. Pytanie brzmi, jak wypadają inne szyny e, montowane właśnie na jaskółczy ogon. Przejdźmy jeszcze zatem do A R piętnaście z Rogowa, bo tak jak powiedziałem na wstępie, chciałbym trochę Wam zdradzić pewnych informacji. To już mówiłem na live, więc jeżeli byłeś na live, no to będziesz pewnie wszystko wiedział. Dlatego też jakby zachęcam Was do tego, żeby wpadać co sobotę o dwudziestej, bo tam często zdradzam pewne, pewne newsy związane właśnie ze światem strzelectwa, ale do rzeczy. E, Widziałem karabinki A R piętnaście z Rogowa. Zasadniczo nie tyle co karabinki widziałem, o ile ich prototypy, e, więc to może się coś jeszcze zmienić względem tego, co powiem. Natomiast tak, karabinki mają być w pełni robione w Polsce, poza jakimiś akcesoriami typu chwyt czy kolba, tutaj pewnie będzie Magpul, ale niewykluczone jest, że, że tutaj może się też to zmienić i na przykład wytwórnia broni w Rogowie podejmie decyzję o własnych kolbach, o własnych chwytach, ale to pewnie się dowiemy z końcem roku, bo mniej więcej w tym czasie ten karabinek ma być już w sprzedaży. Czy będzie to też, może będzie wcześniej, może będzie później, to też oczywiście jest tylko i wyłącznie na razie gdybanie, bo są w procesie projektowo-produkcyjnym, więc prace rozwojowo-badawcze nad tym karabinkiem trwają i może się dużo do tego czasu zmienić. Natomiast na ten moment, jeżeli mówimy o kwestie wizualne karabinka, no to jest to milspec z bardzo drobnymi zmianami w wyglądzie, tak? Czyli to nie będzie D R D Tactical bardzo taki nachalny w swoim, w swoim designie i, i, i niektórym po prostu się to może nie podobać. To też powiedzmy sobie szczerze, że większość karabinków, która ma właśnie taki nachalny kształt, kiedy tego materiału jest dużo i, i wydaje nam się, że jest to takie nowoczesne, że to jest takie fajne, no jakby ma drugie dno, bo drugim dnem jest fakt, że producenci często po prostu w ten sposób oszczędzają podczas produkcji, ponieważ im mniej jest wycinania, tym jest tańsza produkcja. Nawet drobne uproszczenia w budowie sprawiają, że cena drastycznie w produkcji maleje. Natomiast nie będzie to drogi A R, e, raczej to będzie jeden z tych tańszych, e, za co mocno trzymam kciuki, bo jeżeli to wszystko po prostu się uda tak, jak jest to zaplanowane na tym etapie, no to będzie bardzo ciekawie. Słuchajcie, e, z mojej strony to tyle. Oczywiście subskrypcje, lajki i komentarze są mile widziane. Ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Cześć.